Witajcie moi drodzy, zwracam się do Was dzisiaj z takim prostym narzędziem, które służy do tego, żeby zacząć zarządzać swoimi zmartwieniami dnia codziennego. Zapewne każdy z Was w swoim życiu, w swojej codzienności trafia na różne wyzwania, różne problemy, różne zagwozdki, i którymi się zaczyna zamartwiać, które powodują, że odciągają Twoją uwagę od ważnych spraw. Zamiast myśleć o pracy, myślisz o tym, co się dzieje za oknem, czemu jest zimno. Jak jest zimno, to czy będziesz chory albo twoi bliscy. Jak to coś się wydarzyło negatywnego, to zaczynasz rozkminiać i próbować zburzyć ten cały świat, nie mając kompletnie narzędzi wiedzy albo kompletnie wpływu na to, co możesz z tym zrobić. Popatrzcie, znowu krzywe okulary? No nie, to krzywa głowa. No i też tego nie zmienię. Ale powracając do tematu. Zamartwianie się. Jest to nasza cecha ludzka. Mówię cecha, która jest, z którą się rodzimy, którą też przesiąkamy przez lata swojego życia. I jeżeli żyjemy nieświadomie, to ona zaczyna dominować w naszej codzienności, w naszej nieświadomości egzystencjonalnej. O kurczę, ale to ładnie powiedziałem. Moi drodzy, zamartwianie się. Mam dla Was dzisiaj taką procedurę, takie ćwiczonko, które sobie można, że tak powiem, praktykować każdego dnia. Bez względu na to, czy jesteś chłopcem, czy dziewczynką, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, masz na pewno telefon. Telefon, w którym masz notatnik, dostęp do jakiegoś pliku wordowskiego w chmurze, czy można sobie ściągnąć różne narzędzia do tego, żeby wpisywać notatki każdego dnia. Żółte karteczki w telefonie. Dlaczego w telefonie? Dlatego, że odchodzi nam problem noszenia zeszytu, kalendarza, kartek, długopisu, pióra, ołówka i tak dalej. Czyli jesteśmy bardziej mobilni, niezależni. Nawet jak siedzimy w ubikacji, czy jedziemy samochodem, czy jesteśmy na przystanku, czy siedzimy w pracy, robimy taką czynność. Każdego dnia, w każdej sekundzie, gdy nam się pojawi w głowie jakieś zmartwienie, jakiś ból, jakiś smuteczek, jakaś obawa, jakiś lęk, co robisz? Zapisujesz tego dnia w telefonie. Pyk, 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 albo wiadomość głosową, albo jako tekst, też to można nagrać, nie trzeba klikać. I robisz sobie taki codziennik, każdego dnia wpisujesz sobie 2, 3, 10, 50, 100 zmartwień, które rozwalają ci system.
Tak? Czyli po pierwsze trenujesz uważność, po drugie trenujesz wypowiadanie swoich przekonań, swoich myśli, swoich zmartwień, swoich obserwacji. Po trzecie robisz z tego jakiś materiał do pracy. Bardzo proste ćwiczenie, a zobaczcie, co dalej z nim można zrobić. Następnie na przykład o godzinie 19 albo o 20:30, albo po pracy, albo przed obiadem, już jak masz większy spokój, bo już jesteś załóżmy w domu, albo przed spaniem, znajdź takie 15 minut, może być pół godziny, dla niektórych na początku aż godzina, bo tyle mają tych zmartwień i chcą wszystko zrozumieć. I prześledź sobie punkt po punkcie każde zmartwienie, zmartwionko, problemik, który zauważyłeś, zauważyłaś w ciągu dnia. To spowoduje, że ustawisz się na taką pracę, że każdego dnia w ciągu dnia zbierasz informacje, rejestrujesz je, a w wyznaczonej godzinie zaczynasz to analizować. Czyli rozmyślasz na temat tych zamartwień, zmartwień, tych problemów, które się pojawiły w twojej głowie. To spowoduje, że twój płat czołowy, ta część, która jest odpowiedzialna za racjonalizm, za analizę, zacznie być pobudzana do pracy jak mięsień na siłowni. I po pierwsze, w ciągu dnia nie będziesz z czasem, to jest kilka dni ciężkiej pracy, żartuję, pracy na notatkach, zaczniesz zbierać te informacje i będziesz przygotowywał się do tego, że na koniec dnia zrobisz podsumowanie, tak? Czyli taki raport, taką analizę tego wszystkiego, co się złego w cudzysłowie albo niepotrzebnego według ciebie pojawiło w twojej głowie. I w związku z tym mózg zacznie się uczyć, że nie musi się zamartwiać cały dzień tym problemem, tym zmartwieniem, tą sytuacją, tylko mówi, ok, zapisane, czyli zauważyłem, zapisałem, będę analizował wieczorem. I wieczorem siadasz i się zastanawiasz, czy to ma sens, czy to jest moje, czy ja tego potrzebuję, czy mam na to wpływ. Jeżeli mam wpływ, to co zrobię? Jeżeli nie mam wpływu, to po co się zamartwiam? Czy ja się z tym dobrze czuję? Czy ja tego potrzebuję dalej? Czy wolę to zostawić? Nawet sobie mogę zapisać na jutrzejszy dzień. Nagle się okazuje, że nasz mózg zaczyna racjonalnie podchodzić do tematów. Nagle nasz mózg mówi, ok, jest to duży problem, jest to duży stres, ale ja coś mogę z tym zrobić. Nagle mózg mówi, ok, no ale to jestem bezsilny. No to czy ma to sens, żebym ja tracił energię na analizowanie takich sytuacji? Nie.
Bo mózg, jak wiemy, jest leniwy albo jest energooszczędny, więc on nie będzie wyrzucał niepotrzebnie zgromadzonej energii, nie będzie niepotrzebnie zużywał pokarmów na to, żeby przetwarzać to i tracić i marnować wręcz energię na rzeczy, jeżeli sobie uświadomi, że na nie nie mam wpływu. Bo ja nie mam dzisiaj wpływu na pogodę, zimno, chłodno +1, a nie plus 15, jest pochmurno, nie podoba mi się, jest spadek ciśnienia, jestem zły. Czy ja mam na to wpływ? Nie. Czy ja się zamartwiam? Tak. Czy mogę coś z tym zrobić? Tak. Przestać się zamartwiać? Tak. Ale w momencie, gdy ja sobie to uświadomię, zapiszę, zrozumiem i powiem, ok, no ale no to dobra, no to pójdę na solarium, albo pójdę na basen, albo pójdę dzisiaj do kina, albo pójdę po prostu wcześniej spać, no i tyle. A w innych tematach bardziej życiowych też jest to potrzebne, bo nawet jak dzisiaj mam problem finansowy, mam problem z pracą, no to pytanie, co ja mogę z tym zrobić? Mogę szukać, mogę wysłać CV, mogę gdzieś zadzwonić, mogę się przejść po mieście, popatrzeć, czy są jakieś ogłoszenia i tak dalej, i tak dalej. A mogę siedzieć i się zamartwiać, tracić czas, zdrowie, energię, siły, włosy wyrywać z głowy albo z brody i cierpieć. A my nie urodziliśmy się po to, żeby cierpieć, tylko żeby żyć godnie, dobrze, wesoło, szczęśliwie, radośnie, w zdrowiu, w holistycznym, pełnym dobrostanie. Namawiam do takiego, wiecie, ja nawet nie wiem, czy to można nazwać jakąś techniką, tak? Codziennik, praca z notatnikiem w telefonie albo z wiadomościami nagrywanymi i wieczorem siadam na 15 minut, pół godziny, może dłużej na początku, żeby sobie to przeanalizować i zobaczycie, że aż mi się łezka pojawiła ze szczęścia, zauważycie, że w pewnym momencie to naprawdę nie ma sensu tracić na to czas, energię, a jutro zdecydowanie będzie nam łatwiej po prostu funkcjonować. Stosuj, sprawdzaj, komentuj, dawaj feedback, dziel się swoim doświadczeniem, bo wtedy budujemy fajną, mocną, zdrową społeczność ludzi świadomych i wychodzących z uzależnienia od wszystkiego, co nas otacza. Dziękuję.